Bobolówka stała się własnością parafii podczas tak zwanej komasacji gruntów w Strachocinie. Rozpoczęliśmy starania o budowę tutaj kaplicy, w której się teraz znajdujemy. Została ona oddana w roku 2007 dla upamiętnienia 350. rocznicy męczeństwa świętego Andrzeja Boboli. Po 19 latach od rozpoczęcia kultu świętego Andrzeja Boboli w parafii, świątynia parafialna została ustanowiona sanktuarium świętego Andrzeja Boboli, a dokonał tego arcybiskup Józef Michalik dekretem z 19 marca 2007 roku. W roku 2021 oddaliśmy do użytku rozbudowaną kaplicę, w której wy teraz jesteście. Od tego też roku wszystkie spotkania modlitewne ze świętym Andrzejem od maja do października odbywają się tutaj.